On pisze bardzo serio, ale z dystansem i ma niezwykłe poczucie humoru. Ma humor też e, sytuacyjny. Ja mam taką opowieść. E, graliśmy kiedyś w tenisa, bo my gramy w tenisa, bo Janusz jest zapalonym tenisistą. Graliśmy nad jeziorem, nad rzeką Hudson na Manhattanie i to było późne lato, tuż przed turniejem tenisowym, tenisowym U S Open. I gramy, gramy w tenisa, tego nam się wydaje, że gramy genialnie, ale ktoś jakby nas obserwował, to wiadomo, że to jest amatorka. Ale z takim zaangażowaniem gramy. I nagle Janusz zauważył, ja też, że nad nami krąży helikopter. I Janusz mówi do mnie tak: Ula, patrz, szukają zawodników na U S Open. Ja uważam, że to był bardzo dobry dowcip. W sposób, jaki Janusz pisze, niezwykły, ja kocham Janusza, to, to będzie, to jest, to jest na pewno bardzo ciekawa, wielowarstwowa książka, która jest zresztą charakterystyczna dla pisania Janusza. On pisuje, pisze serio, ale z dużym, z dużą dozą dystansu, humoru, dowcipu, refleksji. To jest bardzo inteligentny pisarz i, i do tego jeszcze nie jest brzydkim, małym krasnalem, <laughs> tylko jest przystojnym, bardzo atrakcyjnym już na zawsze facetem.